Druga część Minecrafta. I na tej historyjce skończyliśmy. Dokładnie trochę się rozwijałem. I mam węgiel, jak widać. Trochę sobie zbrojkę. I nawet mam takie ozdóbki, będę wyżej robił. Farmy nawet kurczaków. Mam zielonko? Nie mam, nawet bym im dał. Ryby mam, nawet połowiłem trochę. Z jedną tam złapałem. Jak są hałasy słychać w tle, no to przepraszam was. Jak najbardziej mogę. To jest kopalnia. Szczerze, crafting sobie wezmę i pokopię nocą. Żeby nie było. I spróbuję, będą tu części, aż dopóki nie zrobię murku, portalu do endu, to będą części. Jak to zrobię wszystko, będę diaksową zbrojkę, no to będą już normalne odcinki bez części, bo to póki co mam części. I patrzcie, tu skończyłem budować, mi się zniszczył kilof. Tak, tu akurat to było, ten nowy blok w Minecraft. No już nie nowy taki. Szczerze, nie wiem, sobie potem go skopię. A teraz póki co będziemy się kopali w dół. Wracając sobie go na luzie skopię. Byle mam nadzieję, że ten serwer będzie szczęśliwy. Diaksów full. I żelaza full, bo póki co to nie ma full jak i węgla. Jedynie co 8 sztuk węgla czy ta przejść miałem i jak widzieliście ten nowy blok. Jasność mam na maksa. To sobie będę kopał. Ja szybko kopię tym kilofem, czy o co chodzi? Że tak już... Szkoda, że tu sobie nie kopię, kopię, nagle patrzę, a to diaksy. To by było szczęście akurat u mnie. Napiszcie, czy macie szczęśliwy serwer w ogóle. Zostawcie łapkę, subskrypcję i dzwonka. Bo zapomniałam na początku powiedzieć, no to teraz wam mówię. A ten nowy blok. Z tym blokiem będę miał pecha. Dopiero żelazny kilof go szybko niszczy. Ech, za chwilę mi się pochodnie znowu skończą. A cudem tam przy bagnach w górze znalazłem węgiel. 8 sztuk. O. A da się z łopaty kopać ten... O, problem.
Dajcie mi cave'a, sobie pochodzę po nim. No, lepiej by był cave. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wrócę się otóż tutaj i w tą będę sobie kopał, bo o, już bedrock, no to wrócę się trochę. No to zaczynamy robić mój tunel. Nieulubiony crafting. No i proszę Państwa, znalazłem wodę i nie wiem, co mi ta woda mówi. Póki to nic, nic głupiego. Dobra, woda, musisz się tak napierać. Chciałem cave'a, nie wodę. Gra, ty mnie rozumiesz? Gracja? Nie ma tu nic chyba, widzowie. Więc się kopiemy w bok. I jeszcze dajcie mi lawę, to będę się cieszył, ile wlezie. No dobra, będę się cieszył, ile wlezie. Nareszcie węgiel. Nareszcie mam ten węgiel jeden. Tu sobie pochodnie szczerze postawię. Teraz szczerze pokopię się w tą węgiel sobie oczywiście skopię, wracając. Mam patyki? Uf, mam 16 i drewna. To będę sobie kilo w razie czegoś mógł zrobić. Bo crafting jest, ale <clears throat> to nie tylko potrzebny jest crafting. To dobra, teraz się tam pokopię. No dobra, to zrobię trik. Sobie przekopię się nad tą wodą. Shifta włączę, by nie spaść, bo... Ej, no woda, teraz możesz atakować, jak chcesz. Byle nie z przodu, tylko z dziura muszę być. Lub cave najlepiej. O, kończy mi się kilof. O, tu jest piasek. To się kopnę tu i tu będę się kopał. Się trochę rozkopię w tym piachu. Wezmę, pozbieram, może coś znajdę przy okazji jakiegoś diaksa. I proszę Państwa, czy będzie diaks?
No dajcie diakska. Naprawdę. Dobra, chyba góry nie będę kopał, tak myślę. No dobra. I koniec kilofa. Nie? Jeszcze jeden blok. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jeszcze jeden, jeszcze zero. A dobra, to będę się wracał najwyżej po crafting. Sobie tu położę. A, no tak. Bum. Kilof. Coś jeszcze? Ale fajny ten blok. Szczerze też pozbieram, zrobię sobie murek z tego. Coś jeszcze fajnego jest sobie robić murki? No nie. Tylko tak patrzę, widzowie, by mieć na potem sobie, by murek wybrać. To zrobię paseczki, już wiem nawet jakie. O ludzie, czemu ja mam pecha? Kolejna słaba historyjka, bo już mam pecha od samego początku. Tu samego. Ech. Twardy blok, a tak szybko się kopie. Widzowie, póki co zrobię przerwę i zobaczymy się po chwili, jak już coś lepszego znajdę. Widzowie, nie zrobiłem przerwy, nawet teraz miałem włączyć, ale okazało się, że 5 kratek i proszę bardzo, pierwsze żelazo. To już od razu je wykopię, bo żelazo będzie bardzo mi potrzebne. Bo żelazo jest jedno z mocniejszych bloków. Na pewno lepsze od złota, to nie powiem. Dobra, ile żelaza? Chyba 8 było? Tak, 8. No, 8 było, a żwiru więcej. Aha, to tylko tyle żwirku. No to sobie przekopię łopatą. O, flint mamy, no to fajnie. Dobra, jednak tego żwirku troszkę jest. Kurczę. No.
Dobra, nie będę się wkurzał. Łopatę jeszcze wyrzuciłem. O blok, proszę Państwa, na boku. Będę miał co zbierać. Tu będę się wracał. Szkoda, że nie diaksy na boku. Ach. O, teraz postawię tu pochodnie. Zacznę się kopać w tą stronę. Jest bardzo fajnie, widzowie. Ten serwer jest najlepszy. Polecam. <laughs> Niestety, w flincie jesteś słaby ode mnie. <laughs> Jeszcze sobie tu to zniszczę, postawię drugą. Sobie zniszczę, jak nigdy nic bym se poszedł. Jakby nigdy nic już jest, to co? No trudno. No to się pokopiemy chwilę. No to zobaczymy się po przerwie, gdy już znajdę naprawdę. Widzowie, jestem po chwili i póki co nic nie znalazłem. No i trudno, nic nie znalazłem. Co? Nie wiem, o co chodzi. Czemu był silverfish? Widzowie, to jest normalne? Ja nie będę chyba nic wracał, bo zginie. Dziwne, widzowie. Diaksy! Tak, po chwili diaksy mam. Co? Teraz tylko piecyk potrzebuję. Szybko. Crafting, crafting table. Potrzebuję craftinga. Szybko lecisz. Człowieku, diaksy. Szybko, czemu wiedziałem, by nie zostawiać tu. No dobrze, szybko, gdzie jest? Widzowie, diaksy znalazłem. Jakim cudem? Jeszcze ile? To jest pytanko. Wezmę sobie... Dobra, dwa węgle. W razie czegoś, jakby się przypala tylko trzy. Widzowie, diaksy, niemożliwe. Weź sobie wezmę crafting jeszcze. To niech mi się to żelazo przypala. Ale diaksy, widzowie. Szybko żelazo. Dobra, jeszcze jedno, jeszcze jedno, widzowie, diaksy. Mam diaksy. Jeszcze najlepiej z 10 dajcie, jak się da. No ale takie żelazo niemożliwe by tyle było, ale no dobra.
No dobra, widzowie. Nie wiem, wezmę za 3, 4. No dobra, szybko lecisz. Jeszcze, no tak, jeszcze skraftować to trzeba. Sobie ten kilof. Jest. Dobra, teraz szybko lecisz. No, tylko lecisz. Ja sobie tak podbuduję, by skakać jak zostało. A diaksy, widzowie, szybko. Diaksy. 1, 2, 3. Ej, co? Naprawdę jeszcze ekwipunek za dużo? No to żwir wrzucę. Szybko, człowieczku, diaksy. Ja. No lepiej chyba być nie mogło. Jeszcze pytanie, czy takie coś? No 8. Wow, wow, wow. To było ładne. Jeszcze się będę kopał dalej. I przy okazji, jakbym lawy znalazł, to bym sobie wyrzucił te niepotrzebne rzeczy. Dobra, nie będę się kopał z tego już z tym. Choć za chwilę będę musiał kraftować. No to kopu, kopu i będzie wszystko dobrze. Prawie wszystko dobrze. Mam nadzieję, że dobrze, ale nie wiem. Tego już. Dobra. Aha. No to no jeszcze kilów mi został fajnie. Cieszę się, jupi. Żwirku nie zbieram, to jeszcze lepiej, jupi. A o, widzowie, jeszcze to znalazłem. Większego szczęścia chyba by... No, nie mogłem mieć. No dobra, to będę sobie wykopywał. No to jeszcze, jak tu już jest to, no to wyrzucę sobie, nie wiem, to coś, to wyrzucę. To wezmę. Przepraszam za hałasy, no ale dobra. Za chwilę chyba odcinek będę kończył. Mam nadzieję, że choć kopanie, ale się podobało. Sobie jeszcze będę grał na tym. Na świecie. Trochę pogram teraz. Tylko wyjdę. No ale dziękuję za oglądanie. I do widzenia, widzowie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku.